Hejka moi kochani, witajcie we w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie odcinek, na którym ogólnie no, o pieski tutaj są jeszcze, na którym ogólnie no przychodzą przyjaciółki do tej. Ja przychodzą przyjaciółki, no B F F do tej, do Kai. No i ogólnie tak, zaczynamy historyjkę, jeśli, jeśli wam się będzie podobać, to zostawcie łapki w górę za subskrypcją. No to zaczynamy. Dobra, y, ale poczekaj, nie wchodź tak, bo może ona coś robi. Musimy zapukać. Dzień dobry. Dzień dobry. Idę tam, poczekajcie widzowie, bo muszę... Y, gdzie jest Michał? E, dobra, nieważne, tutaj pieska mu dam. Y, dobra, jeszcze bajka to tam wleci. Dziewczyny, dajcie Kai y, bajkę tam, bo ona musi spać. Dobra, ja idę. Dobra, chodźmy, no, pukajmy. Yy, kto to? A dobra, osiema, no wchodźcie. No dzięki za bajkę od razu, weźcie ją tu połóżcie. Mm, no i tak, no dobra, no to co robimy? A czemu wy jesteście jeszcze w tych mundurkach, bo zapomniałyśmy się przebrać. A to przebierzcie się w moje ciuchy, serio. No co, żałujecie? Najlepiej się w coś przebrać, potem wam je oddam. Jak będziecie szły, to jeszcze na chwilę do mnie wstąpicie i wam je oddam. Żeby się z twoimi nie pomieszały, nie pomieszają się. I tak mamy inne rozmiary. Dobra, no to chodźmy. Okej. Jakby co to, to... Jakby co to, to jest Oliwia, a to jest Wiktoria. I teraz tak, chodźmy. Ym, idziemy na dół, po prostu pójdziemy gdzieś na kawę albo na herbatę. No wiem, wiemy gdzie pójdziemy i ogólnie musimy iść jeszcze na chwilę do szkoły naszej, żeby po prostu pozałatwić, no żeby po prostu przyjść po te podręczniki. Znaczy, no bo mieliśmy oddać lek- lekturę i musimy teraz po nie, po nie ją oddać, iść. Więc no, ja teraz muszę tą lekturę stąd wziąć. O Jezu, nie ten list. Okej, dobra, ta lektura. A wy dziewczyny macie w torbach, tak? Tak. No to dobra, idziemy już na początku do szkoły naszej. Jakby co, to ja tą szkołę sama robiłam. Dobra, mm, chodźmy. Ogólnie nasze szafeczki. Która to moja, bo już zapomniałam. Dobra, ta jest moja, niech tutaj niczego nie ma. Ta moja. Ta moja. Dobra, są całe, o. Okej.
Gdzie macie te książki? Gdzie jest pani? Dobra, poczekajcie, poczekamy na nią w, na korytarzu. My wyciągniemy te książki z torby i za chwilkę się widzimy. Czemu ty, Oliwia, masz inną okładkę? A bo ja ją kupowałam, nie wypożyczałam. A, okej, to ty w sumie to po co ty ją brałaś? Ale ja ją kupowałam ze szkolnej y, tej księgarni i ogólnie no teraz bym chciała już ją oddać. Bo mi niepotrzebna jest. No, okej, trochę dziwne, ale niech będzie. Okej, dobra, no to tak. Yy, chodźcie dziewczyny. Czekajmy tutaj na panią. Może zaraz przyjdzie, pewnie za chwilkę przyjdzie. Dzień dobry dziewczynki, co wy tutaj robicie? A chcieliśmy oddać książki. A, to dobrze, bo właśnie już byście po feriach nie mogły je oddać, no bo po prostu już za długo byście je u siebie trzymały, więc chodźcie tutaj, zapraszam do tej sali. I następnie tak, y, tutaj jest ta Wiktorii książka, tak, tak, okej. O Jezu. Y, tutaj teraz jest książka Kai, tak. I tutaj jest jeszcze Oliwii, tylko ja ją kupowałam, ale już jej nie chcę, więc no. A zwrócić ci pieniądze? Nie, nie trzeba. Dobra, no to... Okej, do widzenia, do widzenia. Okej, chodźcie dziewczyny. Bo nie wiem co. Chodźmy. I idziemy już teraz tam gdzieś na kawę albo na coś. Okej, dobra kochani, to na tyle w tym odcinku. Yy, sorry za taki krótki filmik, no ale tak. I pojawi się na pewno part dwa.